Cię w przydrożnym bistro, romantycznie jadłaś schab, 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 schab. Ja jadłem kiszkę z ziemniakami, gdy nagle rzekłaś do mnie, nagle rzekłaś do mnie, daj mi kaszanki, ten schab ma chyba ze 100 lat. I wtedy już wiedziałem, że ty jesteś my love, my love, my love. Pojedziemy do Pizy, wow, na pizzę i pyzy, wow, salceson w Romie, wow, mielony w Lizbonie, wow, trochę ryżu w Paryżu, wow, i dynię w Londynie, wow, szczypiorku w New Yorku, wow, i arbuza w Kartuzach, wow, o, o, o,
Siemanko. No cześć. Z czym do mnie przychodzisz? Z propozycją biznesową. O, ciekawe. Do spółki wchodzą też twoje ziemniaki. A, więc to ci chodzi, tak? O mój majątek? Przyznaj się, nie zależy ci na mnie, tylko na moich ziemniakach, tak? Nie no, nie dramatyzuj. Chciałem przez to powiedzieć, że nie znam lepszego rolnika niż ty. Ach, tak. Musisz być bardzo obeznany w środowisku rolniczym. No to ilu rolników znasz? No w sumie to tylko ciebie. Ty draniu. Próbowałeś się podlizać, żebym wstąpił do tej twojej śmiesznej spółki razem z moimi ziemniaczkami. Przejrzałem cię. Nieprawda. Chciałem założyć z tobą biznes i zarobić pieniążki, a przy okazji więcej pysznych potraw z ziemniaczków dać Puny gotować. Mowy nie ma. Gotujesz dla niej z moich pyrów, z mojego własnego pola i każdy tylko na to patrzy. A prawda jest taka, że bez moich ziemniorów byłbyś nikim. Mnie też się coś z tego tytułu należy. To czego oczekujesz? Najpierw to ty mi powiedz, co ty masz z tymi ziemniakami, do wszystkiego ich używasz. To jakiś fetysz? Tak. Otóż w młodości byłem twarzą reklamową ziemniaków sprzedawanych w Biedronce i pozowałem do zdjęć z ziemniakami, miałem ziemniaki za darmo, bardzo dobrze to wspominam. Rozumiem, siła przyzwyczajenia. Ale czy nie sądzisz, że ziemniaki są mało opłacalne? No właśnie. To może będziemy sadzić marihuanę? Mój kolega sadził kiedyś, mówił, że do handlu się opłaca. Ojo, fajnie. A czemu już nie sadzi? W więzieniu siedzi. Coś chyba z tą marihuaną było nie tak, ale nie wiem.
Może na tym się trzeba znać. To lepiej zostańmy przy tych ziemniakach. Ja coś tam o pyrach wiem, więc nie będzie problemu. Czyli się zgadzasz? Tak, tylko nie prój już. Dobrze coś zarobić, zawsze można jakiś prezencik ćpunie kupić. O, super. To ty będziesz hodował ziemniaczki, a ja będę gotował różne rzeczy i będziemy je sprzedawać. Ziemniak and Kuchnia Company. O, na początek zaprezentuję ci moją nową zupkę, pomidorowa z ziemniakami. Ze wszystkiego zrobisz potrawę z ziemniakami, geniuszu. Dobra, chodźmy zrobić biznesplan. Dobrze, to ja wezmę długopis.
Byle wyjść na swoje, byle być bogatym. Dla frajerów są studia, dyplomy, doktoraty. Doktoraty dla frajerów, doktoraty.